Fizyka dla klasy ósmej, moduł 8, prąd elektryczny. Kolejna odsłona przed Wami, odkrywamy prawo Ohma. Weźmy sobie takie dane. Wymyśliłem je, ale można potraktować je jako takie dane eksperymentalne. Tak, żeby nie były idealne, no to nie zaokrąglałem tych liczb, tylko podałem takie, jak powiedzmy moglibyśmy zmierzyć. O co chodzi? Mamy jakieś urządzenie podłączone do prądu elektrycznego i zmieniamy napięcie i patrzymy, jak zmienia się z tym napięciem natężenie prądu. I teraz fajnie byłoby na tej podstawie zobaczyć na wykresie, czy jest jakaś sensowna zależność. Tak to było odkrywane. Robił to Ohm, robił to w dość skomplikowany sposób. Kiedyś czytałem, no tam trzeba było zmieniać temperaturę wody, jakieś były dość zaawansowane zabiegi. Zachęcam, żebyście poczytali właśnie, jak Ohm odkrył to prawo. My mamy dzisiaj urządzenia takie, które właściwie same to robią. Można mieć woltomierz, amperomierz, można mieć jakąś taką stację pomiarową, także odkrywanie tego nie wymaga jakichś wielkich umiejętności eksperymentalnych. Ja zaznaczę tutaj jeden punkt, bo na pewno kiedy napięcie jest 0, prąd nie płynie, więc jest 0. Warto ten punkt zaznaczyć, żeby wiedzieć, że koniecznie cokolwiek narysujemy, jakąkolwiek zależność matematyczną, to ma przechodzić przez ten punkt. I spójrzmy dalej, co mamy? Natężenie 4,3, napięcie 2,1, czyli co? 2,1 to jest gdzieś tutaj, a 4,3 to będzie gdzieś tutaj. Czyli tu będzie punkcik. Dobrze. Co dalej? Mamy natężenie prądu 7,9. Gdzieś tu. A napięcie równiutkie 4. To tutaj punkt. Dalej, napięcie 5,8 i natężenie prądu 11,7. No to gdzieś tu. No i wreszcie natężenie prądu 16,3 dla napięcia 8,1. Tutaj. No i co? Spójrzmy. Ziu. Bardzo ładnie nam się układa to w linię prostą. No, przydałaby się to jakaś linijka, ale chyba nie mam nic na podorędziu, więc zaznaczę tak mniej więcej. No, nie wyszło idealnie i dobrze, bo w eksperymencie nie wychodzi idealnie. Poza tym też, no, ja nie miałem tutaj uczciwej skali, przydał się papier milimetrowy albo po prostu w dzisiejszych czasach wrzucić to do odpowiedniego programu do obróbki danych, nawet po prostu do arkusza kalkulacyjnego. No i właśnie sobie tak jakby odkryliśmy to, o co chodzi, czyli że natężenie prądu jest wprost proporcjonalne do napięcia elektrycznego. I to właśnie stwierdził Ohm.
Georg Ohm właśnie tak stwierdził, że jeżeli podłączamy urządzenie do prądu elektrycznego, to natężenie prądu płynącego jest wprost proporcjonalne do napięcia przyłożonego na końcach tego przewodnika. Kochani, to jest najsłabsze prawo fizyki, jakie poznajecie w szkole podstawowej. Dlaczego najsłabsze? Dlatego, że ono jest takim prawem empirycznym, to znaczy wynika z doświadczenia i nawet są modele matematyczne bardzo uproszczone, z których to wychodzi, no ale według modeli, które dziś znamy dla prądu elektrycznego, jest ono tylko bardzo prostym przybliżeniem dla małych natężeń. Ale ponieważ bardzo często stosujemy tak małe natężenia prądu, że to przybliżenie jest słuszne, no to warto je znać i tak naprawdę elektrycy na całym świecie korzystają z niego w stopniu satysfakcjonującym. No cóż, jak prawo fizyki, to gdzie się da to wzór? Oczywiście będzie wzór. Po prostu jak mamy proporcjonalność, to można tę stałą proporcjonalności zdefiniować jako nową wielkość fizyczną. I tak właśnie zrobimy. R od resistance to będzie opór elektryczny, to będzie stosunek napięcia do natężenia. I mówimy, że ten opór elektryczny jest stały dla danego urządzenia. On się zmienia z temperaturą na przykład i tak jak mówię, on przestaje być stały, jak mamy duże natężenia prądu, ale w codziennych sytuacjach spokojnie zakładam, że on jest stały. Jednostką oporu elektrycznego jest ohm, piszemy go omega duże, tak? Słownie ohm, od nazwiska Ohma i wielka litera omega jako symbol. To jest grecka litera alfabetu, ostatnia litera alfabetu greckiego. I co tutaj warto zauważyć? Warto zauważyć, że dobry przewodnik to będzie taki, który będzie przy małym napięciu dawał duże natężenie prądu. Czyli ten ułamek będzie miał małą wartość, a zatem dobry przewodnik będzie miał mały opór elektryczny. W szczególności istnieją takie twory jak nadprzewodniki i one wykazują zerowy opór elektryczny. Czyli w związku z tym, to może nie jest oczywiste w tym momencie, ale w związku z tym nie ma strat energii, więc super ekstra i w ogóle najlepiej byłoby wszystko robić z nadprzewodników, tylko problem polega na tym, że nie udało się do tej pory otrzymać nadprzewodników, które by pozostawały nadprzewodnikami w temperaturze pokojowej i pod normalnym ciśnieniem. Czyli albo temperatura musi być w połowie drogi do zera bezwzględnego, albo jeszcze niższa, albo też ciśnienie musi być rzędu chyba gigapaskali, tak? Także dużo większe niż to, z którym na co dzień mamy do czynienia, bo na co dzień mamy około 1000 hektopaskali atmosferyczne, czyli to jest 1/10 megapaskala. Także jeszcze wszystko przed nami być może, a być może nie da się, ale w każdym razie naukowcy pracują nad przewodnikami. I w tej odsłonie to wszystko, ale to jeszcze nie koniec, zostańcie ze mną. Fizyka dla klasy ósmej, moduł 8, prąd elektryczny, kolejna odsłona. Powiedzieliśmy sobie trochę o różnych wielkościach fizycznych i myślę, że jest dobry teraz moment na to, żeby trochę je uporządkować. Mamy tak, mamy I, to jest natężenie prądu.
Jednostką jest amper i to jest kulomb na sekundę. Słownie piszemy amper. Mamy napięcie elektryczne. Napięcie nie jest prądu, napięcie jest elektryczne. I tutaj nie powiedziałem, uznałem za oczywiste, jakoś mi umknęło. Jednostką jest volt, a ponieważ to była praca przez ładunek, to ten volt to będzie joule przez coulomb. Wielkie C, tak? Coulomb to wielkie C, joule to wielkie J. I piszemy słownie volt, tak jak słyszymy przez W. I R to opór elektryczny i jednostką oporu jest 1 ohm. I to będzie 1 V przez 1 amper. I piszemy słownie ohm. Do pełni zostaje nam jeszcze moc, którą znacie z siódmej klasy. Jednostką mocy jest wat. I moc prądu elektrycznego można policzyć ze wzoru, który da się wyprowadzić. Więc teraz pokażę Wam wyprowadzenie matematyczne. Tak? No po co? Wiemy, że moc to jest praca przez czas. Ale był wzór taki, że napięcie to jest praca przez ładunek. Zróbmy duże Q, wielkie Q. Czasem daję wielkie, czasem małe, przepraszam za niekonsekwencje, ale często się pojawia tak i tak. No to z tego będziemy mieli, że praca to jest U razy Q. Sobie pomnożymy przez Q obie strony i tak nam wychodzi. No z kolei czas pojawiał się też we wzorze na natężenie prądu. To znaczy, ponieważ I to było Q przez T, to jak ten wzór się odpowiednio przekształci, to dostaniemy, że T to się równa Q przez I. I teraz wstawmy to do wzoru na moc. U razy Q, a tu mamy Q przez I. No i co? Q się skraca, a I wskakuje do licznika, dlatego że to jest U podzielić przez 1 przez I. A jak dzielimy przez ułamek, to odwracamy. Z 1 przez I robimy I i mnożymy przez to, co zostało, czyli U razy I. O, coś takiego nam wyszło, że moc to jest napięcie razy natężenie. A ponieważ praca to jest moc razy czas, co widać z tego wzoru, to można od razu napisać też wzór często używany taki. Ale ja go napiszę w nawiasie, no bo to wynika z tych dwóch wzorów, tak? Więc nie trzeba koniecznie pamiętać tego wzoru, chociaż niektórzy lubią go pamiętać. Także praca prądu elektrycznego to jest napięcie razy natężenie razy czas, natomiast moc prądu elektrycznego to jest napięcie razy natężenie i z tego nam wychodzi tak naprawdę kolejna linijka, bo że P to jest moc, to mam nadzieję pamiętacie z siódmej klasy, ale to, że 1 W to jest volt razy amper, to tego nie było. A tutaj się to dużo bardziej przyda niż wiedzieć, że wat to jest joule na sekundę. To jest akurat to samo. No, łatwo zauważyć, tak? No bo tak, to jest joule przez kulomb, to jest kulomb przez sekundę, czyli rzeczywiście zostaje joule na sekundę, ale częściej w zadaniach będzie się przydawało właśnie w ten sposób. No i co tu jeszcze można powiedzieć? No można jeszcze powiedzieć o jednostce energii. Bo jednostką energii jest oczywiście joule, ale kiedy mówimy o energii elektrycznej, to dość naturalnie pojawia się inna jednostka, o której pewnie słyszeliście, tak zwana kilowatogodzina. I teraz ile to jest kilowatogodzina? No napiszmy sobie, jedna kilowatogodzina to się pisze jak kilowat razy godzina, tylko tego razu się nie pisze, po prostu tak. To ile to będzie jouli? No zastanówmy się, no kilowatogodzina, no to będzie kilowat, to jest 1000 watów, czyli zrobimy 1000 watów i jeszcze godzina. No ale jeżeli chcemy joule, to godziny nie lubimy, chcemy sekundy. Godzina to jest 3600 sekund, czyli to będzie 1000 razy 3600 watów razy sekundę. No ale wat to jest joule na sekundę. Joule na sekundę razy sekundę to jest po prostu joule. Czyli z tego nam wychodzi po wymnożeniu i po zaproponowaniu notacji wykładniczej 3,6 razy 10 do 6 joule. O, w ten sposób. 1 kilowatogodzina to jest tyle. Więc jeżeli chcemy kilowatogodziny zamienić na joule, to trzeba pomnożyć przez ten przelicznik, czyli przez 3 600 000. A jeżeli chcemy zamienić joule na kilowatogodziny, to co wtedy? Jak myślicie? Odpowiedź brzmi, trzeba podzielić przez to. Czyli na przykład, jeżeli będziemy mieli 115 jouli, zamienić na kilowatogodziny, to musimy zrobić 115 podzielić przez 3,6 razy 10 do 6 i tyle będzie kilowatogodzin. Jak ktoś chce, to niech sobie podzieli. Ten wynik nie jest ciekawy. Jeżeli ktoś chce sprytnie to zrobić, to niech 115 podzieli na 3,6 i do wszystkiego domnoży 10 do minus 6, bo tak się to ładnie robi przy notacji wykładniczej. No ale to już bardziej w gestii nauczycieli matematyki pokazać Wam, jak się z takimi rzeczami obchodzić, chociaż pewnie częściej będziecie się spotykali na fizyce niż na matematyce. Podsumowując, w tym module dowiedzieliście się, czym jest prąd elektryczny, czym jest i jak obliczać, jak definiujemy dokładnie natężenie prądu elektrycznego, co to są obwody elektryczne, jakie symbole przy nich się pojawiają, jak oznaczać na nich formalny kierunek natężenia prądu, a jak rzeczywisty kierunek i zwrot dla ruchu elektronów. Oprócz tego dowiedzieliście się, jakie są warunki przepływu prądu elektrycznego, poznaliście trzy rozumienia tego, czym jest napięcie elektryczne, odkryliśmy prawo Ohma i poznaliśmy takie pojęcie jak opór elektryczny i dowiedzieliśmy się, jak obliczać moc i pracę dla prądu elektrycznego wraz z przeliczaniem jednostek. Cała reszta to są zadania, których w tym module warto zrobić wystarczająco dużo.
Ale to już zobaczycie w kolejnych filmach. Dwa filmy dotyczące zadań przed Wami. Zachęcam do oglądania.